Witam serdecznie, z tej strony Papaja7, a to jest Wolf Game w nowym roku. Ogólnie to szczęśliwego nowego roku wszystkim. Czemu mi ekran wyrzuciło? Aha, dobra, nieważne. No. Co my tu mamy? Nie wchodziłem jeszcze. Ogólnie widzimy się po dłuższej przerwie. Właśnie przez okres świąt nic nie nagrywałem, bo no, czasu zbytnio nie miałem. I ogólnie wolałem spędzić z rodziną, znajomymi. No, także zobaczmy, co tu jest ciekawego. Najpierw sprawdźmy, co oni tu pisali. Dobra, nieważne. Ile nagród? Bo tu będzie bardzo dużo nagród teraz. A, tu gówno. Aha. O! 1, 2, 2, 9. Gdzie to jest 1, 2, 2, 9? Czy nie ma tu 1, 2, 2, 9? Bez 1, 2, 2, 4, 1, 2, 3, 1. 1, 2, 2, 8. Nieważne. No i co mamy? Drogi wodzu, twoja dziś zajęła drugie miejsce w rankingu Prestiż Krainy Czasu. Let's go. Fajne nagrody. Czy to jest jedyne fajne? Nagrody za ranking. Mój szanowny wodzu, twój sojusz uzyskał drugie miejsce na liście rankingu prestiżu w Krainie Czasu. Tak trzymaj. No było tu tam sporo osób. Dziękuję. To jest spoko, nie? No i mój szanowny wodzu, udało ci się uzyskać 89 miejsce na liście rankingu prestiżu. No, niestety spadłem, bo później mało co grałem. Niestety. Także tak to wygląda. Niestety drużyna D, którą to jest rozgrywka przegrała, trzeba za 50%. Aha, czyli mało obstawiłem. Wow. Wow. I to tyle! Mało coś. Czyli co, oni się znowu kłócili? No później popatrzę, o co chodziło, bo nie będę tego pokazał na nagraniu o prywatnej kłótni sojuszu, bo to sensu nie ma, ale widzę, że jakieś problemy są. Po raz kolejny. Na nowy rok i znowu kłótnie. Ech, tak to jest właśnie. Dobra.
Faktycznie go nie ma. Ups. Skliknąłem. No dalej nie działa mi. Czemu? What the? Czemu tam był VIP 0? Kurde, jakie pobugowane. Mam nadzieję, że mnie nie zaatakuje. Byłoby to nie trochę takie... No niemiłe byłoby. Już dostałem w ogóle parę dni temu. Zostałem tak zaatakowany. Nie wiem, czy gdzieś tu będzie widać. No nie będzie widać, ale to z 2 dni. O, nie, to jest raport. O, i tu porażka, i tutaj mnie cały czas atakowali. No, ja traciłem bardzo dużo wilków. Straciłem tak naprawdę... Jezus, zapomniałem. Straciłem tak naprawdę 36 tysięcy wilków. Oczywiście można je... O, pyk. Właśnie, bo tu już te nagrody są przecież. Osiągnięcia. O, właśnie, o tym mówię. Czyli tutaj nic, no. Okej, czyli prymitywne cuda. No tu niestety nie dostaliśmy, ale tutaj mamy raka. Aha, czyli nie zdobyliśmy. O kurde, ajajaj. No takie fajne nagrody. Ajajaj. No niestety. Boże święty, nie wiem, to tak upośledzone. O, naprawiło mi się. Dobra. Boże święty, cały czas klikam ten escape przez przypadek. Ja zapominam, że to wychodzi z planu ekranowego. <laughs> Nie wiem. Po prostu jestem po zabawie i tak to właśnie wygląda. A właśnie, z tym leczeniem wilków. Przywróć. No. Liczba poległych, no i tak naprawdę No jest to smutne. 70% to jest bardzo mało. Tutaj kupiłem tylko sobie to i to. I trochę tego, raka. I tyle. Nie, nie będę, bo jakby bez następny to może uda mi się zdobyć właśnie, bo niestety nie udało mi się. Miałem 720 chyba. No niestety. No, 26 tysięcy wilków. 13 tysięcy. No bardzo mało mam tych wilków. Także teraz będę właśnie starał się wszystkie szkolić. Wbiję tutaj 30 tysięcy około i potem robimy tutaj kojoty, a potem szakale. Żeby po prostu były. Cokolwiek, żeby było. Co to jest? Lifetime. Ale... Co? No dożywotne, ale to po co takie coś? No ja się nad tym zastanawiam. No, tylko że najlepiej 10 kupić. Logan. O, przybywa Affo. O, tego nie wiedziałem. Może się kupi, zobaczymy. Bo na razie to ja nic nie chciałem kupować. Tutaj na razie no, nie ma nic ciekawego. O Boże, muszę ten escape chyba wyrzucić. Dobra. Czyli Affo jest. Tu sobie bierzemy z Ligi Wojny, bo której i tak się nic nie dzieje w sumie. I kto wygrał rundę pierwszą? Nieważne. Poszukiwać skarbu. O ku... I co? What? Dwóch gości miało takiego farta, że zdobyli 3 skrzynie za pierwszym razem. 3 skrzynie za pierwszym. To jest bardzo rzadkie. No. 3900. Naprawdę gratuluję. Ale dwóch, bo mówię, jeszcze jeden to widziałem tam pojedyncze. Ale dwóch. Jeszcze dodatkowo mówię, to jest bardzo rzadkie. Żeby trafić w ogóle na 3 skrzynie. A jeszcze w dodatku jak dwie osoby. No, Liga Wojny. Mnie chyba nie zapisał. Ja chciałem się znowu ten escape wcisnąć. Ja nie wiem.
Może najwyżej jak wyłączę ten ekran pełnoekranowy. Ekran pełnoekranowy, zajebiście. No. Także tutaj mamy poodbierane rzeczy. Już przedmioty. O. Herkules. No niestety nie mam 120. I to jest smutne, bo miałbym wtedy wszystkie 6. Ale tak, syntezowanie. Chyba do 5, nie? Zobaczmy, jak bohaterowie tam. Bo tutaj jest jak lekko ranne to jest 200, a tu masz 210. Baran. No tylko, że wiadomo, baran to się podmieni na 5 tamtych. I to jest właśnie problem, że nie ma niestety, nie mam tych 6 i to jest dla mnie smutne. No cóż. Lekko ranne wilki. A tu masz szarymi wilkami. No dobra, no to lwa nie będę na razie. Może Lucyfera? Nie, bo albo w sumie szarymi wilkami, kojotami, bo tutaj są różne takie, bo to jedyne jest spoko. Bo to jest na Fenrir, to w sumie zrobiłbym tylko dwójkę bym nie robił. I Herkules byłby na Fenrirze. Albo na Asha. Znaczy to nie ma znaczenia, tak? Znaczy, w teorii ma, bo to... No dobra, to zrobimy tak. Kurde, szczerze nie mam pojęcia. A może na Asha wrzucę właśnie. Bo tutaj będzie kolejne to. 1, 2, 3, 4, 5, 6. No, 5 dokładnie, dobra. Zrobimy tak. Syntezowanie. A, nie, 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 nie. Oj, nie, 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 nie. Zrobimy tak, potwierdź. Tutaj teraz trójeczka. Czwóreczka. Piąteczka. I teraz się zastanawiam, bo myślę właśnie nad tym Fenrirze, czy wrzucić to na Fenrira i po prostu później się to zmieni. Dobra, wrzucamy na Fenrira. Szóstka. Let's go.
Dobra, robimy tak, bo widzę, że ten escape mnie już irytuje. Zrobimy po prostu takie coś. No i zrobimy takie coś. Usuń. Usuń. Wszystko pousuwamy. Damy Herkulesa. Wyposaż. O! I wyposaż. Bo szkoda, że się nie da zmienić chyba. Nie pamiętam. Przedmioty Gwiezdny Duch na przykład. Tam, gdzie nie ma wyposażenia. No, nie da się zmienić. Niestety. To trzeba niestety przemyśleć. No, dobra. Myślę, że to chyba tyle, bo tutaj nic się w sumie nie dzieje. Mogę jeszcze ulepszyć, o, Wilczy Tron. Pyk. Pyk. Tutaj atak. Pyk, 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 pyk. O. Fajnie, fajnie. Centrum Sojuszu. I elegancko. Myślę, że to tyle. Jeszcze odbiorę te i będziemy już na ten nowy rok, kochany, kończyli, ponieważ już i tak bardzo to dużo się tu działo przez tak naprawdę ostatni miesiąc, a nie, jeszcze nie. Bo tutaj, tylko muszę jeszcze wejść tutaj, żeby odebrać. Aha, co to jest? 125 jednokrotnie dodaje celowi. Wow. No to jest takie pierdu, pierdu. Czy ja dostałem to? Czekajcie, czekajcie. Czy ja właśnie dostałem... O kurde, dostałem. <laughs> Dlatego mogę to teraz ulepszyć. Wow. Dobra, nie?
Dobra. Wracając tutaj. Za darmo. A co tutaj jest ciekawego? Jest Herkules. O kurczę, pieczone. Ale to, kurde, to jest losowo. Chyba. Ja mogłem, kurde, właśnie dlatego ja nie zrobiłem tego. Do dupy. Strasznie do dupy. Bo jakbym na przykład wylosował Herkulesa. A teraz mogę. A, no cóż. Nie widziałem. Mogłem najpierw to sprawdzić. No to kupmy. Pyk. No i jest 5 Herkules. Aha, serio? No cóż. I Herkules 5 jest. A ja mam Herkulesa 5. Do dupy. Nie pomyślałem. No cóż. O, ja nie myślę czasami. Niestety. No dobra. A ile mam tych odłamków? Jeszcze sprawdzimy sobie odłamki. Tu jest, gdzie tu jest Herkules? Tu. 11 na 20. No dobra. To tyle. Także dziękuję. Do usłyszenia. O właśnie, jeszcze tutaj nie widziałem tej mapy. A nie, my dalej jesteśmy na... A my dalej jesteśmy jeszcze na tym. Faktycznie, bo to się kończy za... No właśnie, za 1 dzień 12 godzin. Dobra. Dobra, no to tyle. No to... Tak jak wspomniałem na początku filmu, dziękuję, przepraszam, szczęśliwego nowego roku, zdrowia i mam nadzieję, że będzie 2024 rok, chociaż odrobinkę lepszy. No, także udanego nowego roku, całego roku. Do zobaczenia, trzymajcie się, cześć.